Dzisiaj dwa koniaki nie wiem, czy ja tu robię zaszaleć i
Witam. Znajdujemy się w pracowni złotniczej. Dzisiaj będziemy wykonywać
człowiek sobie zostało to samo.
oprawę kamieni.
Proszę panią,
To są oliwiny.
dwie dyszki chyba mi za 5 minut będzie.
Popatrzcie, jak wyglądają oliwiny. To są takie zielone seledynowe kamyczki i one będą oprawione tutaj oto w te takie kolczyki.
Za będzie. Potem 13 zrobimy
O, widać czy nie widać?
Nie będzie pan
Takie kolczyki będą oprawione. To jest przeróbka
Tak jest. Do widzenia.
broszki na pierścionek i kolczyki. No to do dzieła. Tu jest już wykonany pierścionek, wycięte z broszki takie oto góra z kamyczkami i do tego jest dorobiona szyna złota, tak, o. W późniejszej fazie będzie to lutowane na laserze.
Sipnę tu trochę, kurde, bo straszne. To ja, kurde, takimi starymi skarpetami te cuchnęło.
Co? Nie wiem, gdzie tą kamerę tutaj ułożyć.
Te baterie to spakuj do jakiegoś takiego foliowego worka i za... Co to?
A filmik zrobię.
Co?
Filmik robię!
Małem wziąć te pierogi. Jak on się czuje?
Jak on się czuje?
Piotruś?
O Piotrusiu cały czas mówię.
No, zasmarkany jest.
I siedzą z nim?
No a kto? Ani tak, ani tak. O! Pensetka się do tego idealnie nadała. No to teraz możemy robić.
Co?
Mówię, że film nagrywam, no. Cholera. I takie mamy tutaj łapeczki. W tych łapeczkach musimy wziąć i oprawić te właśnie oliwiny. Delikatnie musimy to robić, żeby się łapki nie pourywały.
Weźmiemy pilniczek.
Leniu, czyś ty zrobił ten zegarek dla tego faceta?
Nie zrobiłem, bo się go nie da zrobić. Nie wiem, co zrobimy.
A u Staszka nie byłeś?
A co idzie?
Co?
Co idzie?
Nie idzie, ale...
Oliwiny trzeba bardzo ostrożnie oprawiać, bo oliwiny są bardzo kruche. Więc delikatnie z nimi trzeba się obchodzić. O, tak delikatnie kleszczykami podoginać te łapeczki. O. I już jest oprawiony jeden oliwinek. O, widać czy nie widać? Może tak tam, o paluszkach. No i następny. Weźmiemy sobie lepsze pensetkę. O, to mam specjalną pensetkę, taką z ząbkami, żeby nam kamień nie uciekł.
Kochanie, po co się ładnie śpiewasz? Oho. I kolejny przestanie przed naszą córką. Co byś zrobiła w takiej sytuacji? Herbata celuje moc?
I jest skuteczny i na kaszel suchy, i na mokry. Herbapect Junior kaszel o każdej porze, na każdy rodzaj kaszlu.
Środa będzie zdecydowanie najbardziej słonecznym dniem tego tygodnia w Krakowie. Od jutra już sporo chmurek w regionie i dziś przez cały dzień z nami złotych rączek w pełnej krasie. Na termometrach najwięcej ma plus 3 stopnie, taka temperatura około godziny 13 w mieście wieczorem znowu zrobi się zimno, w nocy nawet do minus 5 stopni w regionie. Radio Złote Przeboje. Grzegorz Markowski, pozdrawiam gorąco.
Jezu, co chwilę się wszystko przewraca. Cholerstwo. Co? Próbuję tą kamerę ustawić tak, żeby coś było widać. Może tak się uda. Może tak się uda. Widać coś? Widać moje ręce.